Gdy zostaliśmy ochrzczeni, to wtedy wypowiedziano nad nami słowa: chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jeden z pierwszych tekstów religijnych, jaki opanowaliśmy w swoim życiu, to słowa towarzyszące znakowi krzyża, właśnie te same, co w czasie chrztu, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Od początku jesteśmy stawiani wobec tajemnicy Trójcy Świętej, ale im bardziej rośniemy, tym bardziej chyba zdobywamy przekonanie, że jest to taka tajemnica, którą nie za bardzo jest sens się w ogóle zajmować, jakieś takie trudne rzeczy do pojęcia, wyobrażenia, trzy osoby, jeden Bóg. Trzeba było się tego nauczyć może kiedyś, nie, do pierwszej komunii czy do bierzmowania, wśród głównych prawd wiary, no tośmy się nauczyli i tyle. Natomiast ta tajemnica, im bardziej w nią będziemy wchodzić, tym bardziej będziemy widzieć związek pomiędzy prawdami wiary a życiem, pomiędzy naszą religijnością a tym, jak żyjemy. Jesteśmy stworzeni przecież na obraz Boży i podobieństwo Boże. Im lepiej rozumiemy siebie, tym bardziej siebie jako człowieka, tym lepiej widzimy, kim jest Stwórca. Im bardziej przyglądamy się tajemnicy Bożej, tym lepiej widzimy godność człowieka, wielkość człowieka i to, do czego jesteśmy powołani. Teraz znieść jeszcze nie możecie tego wszystkiego, co mam wam do powiedzenia. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, objawi wam rzeczy przyszłe. Oczywiście nie w znaczeniu takim, że będziemy znać przyszłość jak jakieś wróżki, tylko że będziemy, tak zwykle te słowa są rozumiane, że będziemy rozumieć wydarzenia w naszym życiu właśnie w takim świetle, jako objawiające Pana Boga, że będziemy dostrzegać sens naszego życia właśnie w świetle objawienia. I dzisiaj właśnie nie tyle o tym, do czego tak konkretnie Pan Bóg nas wzywa, tylko jak przeżywać ten nasz obraz i podobieństwo Boże. Co to znaczy? No Bóg jest Trójcą, a my jesteśmy na Jego obraz. Czy my jesteśmy w jakiś sposób troiści? <coughs> Nie chodzi oczywiście o jakieś roztrojenie jaźni, tylko no, jak nam Bóg się objawia.
Oprócz tego, że Stwórca, że źródło istnienia i ostateczny kres, to także ten, który ukazuje pełnię człowieczeństwa przez to, że Syn Boży stał się człowiekiem. To tak mówimy, że Bóg objawia nam się jako komunię, jako jedność osób. To właśnie ktoś, kto daje, to jest źródłem życia, miłości i ktoś, kto przyjmuje właśnie życie, miłość i tak dalej. Jest ten, który kocha i ten, który jest kochany. A miłość pomiędzy nimi jest też kimś. To podarowanie jest takie, no tak jak w życiu możemy mówić nudnie albo z tak całych siebie, serce wkładać w to, co mówimy. Jak możemy robić coś od niechcenia, albo możemy coś robić tak z serca. Tak możemy sobie wyobrazić, że Bóg tak robi, działa z serca, mówi całym sobą, że ta jego wypowiedź jest kimś, jest synem do nas skierowanym. Czy to obdarowanie sobą, to Bóg obdarowujący sobą, to jest Duch Święty. I tajemnicę Trójcy Świętej <coughs> odnajdujemy w sobie w ten sposób, czyli w Bogu widzimy to dawanie, przyjmowanie i ten, który jest dawany. To my po ludzku nazywamy tak, ojcostwo, synostwo, no, i obdarowanie miłością właśnie, która jest i dziecięca, i ojcowska, czy rodzicielska. I to odnajdujemy w sobie. Właśnie jest w nas coś z dziecka, ma być przez całe życie. Mamy czuć się synami Bożymi i tak dalej. I jest w nas coś z ojca czy z rodzica, z obdarowywania innych, z odpowiedzialności za innych i tak dalej. I właśnie to zanurzenie w Trójcę Świętą ma nam pomóc, czy być takim źródłem do zachowania właśnie jednego i drugiego. Czyli kim jesteś? No, co masz, czego byś nie otrzymał? Przyjmujemy od Pana Boga to, kim jesteśmy. Psalm responsoryjny, Psalm 8, mówił nam dzisiaj o tym, kim jest człowiek, że o nim pamiętasz, Syn człowieczy, że troszczysz się o niego. Kim jestem? Rozpoznaję właśnie w tym, jak jestem obdarowany przez Pana Boga, że przez Niego chciany, że z życiem, które w Nim odnajdzie pełnię, że z miłością, która jest niepodważalna, jest taka wierna.
I tak dalej. Więc to przyjmuję, kim jestem. Nie sprawiam, że jestem kimś przez swoje sukcesy życiowe, przez pozycję wśród innych, że inni mnie podziwiają. Jestem obdarowany tym, co potrzebuję do tego, by mieć poczucie właśnie wartości, godności. I więc kim jestem? To rozważanie tajemnicy Bożej jest ściśle związane z tym rozważaniem tajemnicy człowieka. No, kim ja jestem? Oczywiście nie o to chodzi, że Pan Bóg tak służy do dobrego samopoczucia, ale nie potrafi oderwać jednego od drugiego, myślenia o Panu Bogu i myślenia o sobie. <coughs> Że On się objawia na tyle, na ile mi potrzeba właśnie do tego, żebym o sobie myślał w sposób właściwy i żył w sposób właściwy. I to jest właśnie to nasze dziecięctwo Boże. To jestem kimś, kto bierze swoją godność, swoją wartość, nie z siebie, tylko właśnie bierze od tego, który jest Stwórcą, który jest Ojcem. I stąd się bierze to, że na coś mnie stać. Święty Paweł mówi o tym, że na podstawie wiary uzyskaliśmy dostęp do łaski i w związku z tym mamy trwać w miłości Bożej, bo miłość Boża rozlana jest w naszych sercach. Wiara jest tym aktem, powiedzmy, dziecięcym, który otwiera mnie na to, co Bóg chce mi dać, ale owocuje we mnie miłością. Skoro Bóg jest miłością, ja tę miłość przyjmuję, to jestem do niej zdolny. Jestem wierzący, sprawdzam to, czy wierzę, poprzez to moją zdolność do kochania, zdolność do dobra, zdolność do, skoro sam przyjmuję własną godność, do uznania czyjejś godności, zdolność do tego, żeby nie żyć jakimiś zasadami walki z innymi, <coughs> tylko tą zasadą, że przyjmuję wartość, znaczenie, godność drugiego, że jestem życzliwy wobec kogoś, że zależy mi na czyimś dobru. I tak z doświadczenia dzieciństwa przechodzę do doświadczenia dorosłości, rodzicielstwa. Przez upodobnienie do Syna Bożego, który stał się człowiekiem, w jakiś sposób staje się podobny do Ojca. Bądźcie naśladowcami Boga, jest napisane. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec jest miłosierny. Mamy być jak Bóg w takim właśnie znaczeniu. Czyli właśnie stawać się tymi, którzy obdarowują, którzy są źródłem dobra, czyli właśnie tak na wzór Boga, który jest źródłem wszelkiego ojcostwa.
A więc i doświadczamy tego jednego i drugiego, tego, że jesteśmy obdarowani i tego, że mamy czym obdarować nieustannie. I to się bierze z przeżywania tajemnicy Trójcy Świętej, chociaż pewnie bardzo rzadko w swoich modlitwach, w swoim zwracaniu się do Pana Boga używamy tego słowa. Ale sam fakt, że raz modlimy się do Ojca, raz do Jezusa, raz prosimy o Ducha Świętego, tak nas w tę tajemnicę wprowadza i możemy niekoniecznie być tego świadomi, ale właśnie tak się mamy poczuć, tacy zanurzeni. Nie widzieć Pana Boga tak tylko, nie wiem, przed sobą, nad sobą, gdzieś daleko, tylko tak się poczuć jakby otoczonym przez Pana Boga, który jest we mnie źródłem tej postawy, właśnie przez uspodobnienie z Jezusem, tej postawy tego, który przyjmuje, by stawać się tym, który obdarza, a to, co przyjmuję i czym obdarzam, to nie jest coś, tylko to jest ktoś, Duch Święty. Więc nie bójmy się tajemnicy Trójcy Świętej i nie tyle ją rozważajmy w znaczeniu takim intelektualnym, próbując sobie jakoś tam wyobrazić, przedstawić, zrozumieć, <coughs> co tak bardziej, tak jakbyśmy się w coś, w jakąś rzeczywistość zanurzali. Tak, że bardziej jest to tajemnica do przyjęcia sercem i właśnie tajemnica wiary to jest coś, co rozważamy. To nie jest tak, że tu jest zamknięte, nie zrozumiesz, przestań myśleć, tylko właśnie tu drąż, bo to jest to, czego szukasz, czego potrzebujesz, tu jest pełnia życia. Więc tak właśnie dawajmy się ogarnąć tej tajemnicy. Po prostu tak stawajmy wobec Boga, który jest wspólnotą osób. Wierzmy mocniej w to, że jesteśmy w jakiś sposób obrazem Trójcy Świętej, by żyć tak pełnią, właśnie przyjmować to, czym Bóg chce nas obdarzyć i dawać to, co jest związane z naszym powołaniem, z naszą misją, z naszymi życiowymi zadaniami.